Piętnasty Powiatowy Festiwal Teatralny pod hasłem Mrożek raz jeszcze. Tegoroczne prezentacje teatralne miały na celu zmierzenie się z tekstami Sławomira Mrożka, zmarłego niedawno wybitnego twórcy, mówiła organizatorka festiwalu Beata Kaźmierczak.
Co roku sięgamy po innych twórców. Mrożek co prawda się powtórzył, bo bodajże dwa albo trzy lata temu też wybraliśmy Mrożka, ale to ze względu na fakt, że, że niedawno zmarł ten wielki twórca. Natomiast każdego roku wybieram inne hasło festiwalu tak, by młodzież mogła poznać przede wszystkim twórczość polskich, polskich dramatopisarzy, współczesnych głównie dramatopisarzy.
W tym roku do rywalizacji przystąpiły cztery grupy z Liceum Ogólnokształcącego numer jeden i dwie Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa. Na deskach auli liceum wystąpiła również grupa Zespołu Szkół Specjalnych w Słupi pod Kępnem ze spektaklem pod tytułem Sąd Króla Salomona. Po występie młodzieży ze Słupi rozpoczęła się rywalizacja, w której oceniano inscenizacje wierne oryginałowi, które musiały zamknąć się w czasie piętnastu minut. Jury oceniło także dobór repertuaru, grę aktorów oraz oryginalność przedstawienia. Tegoroczny festiwal dowiódł o zamiłowaniu i pasji młodzieży. Poświęcili oni swój wolny czas, aby jak najlepiej przygotować się do występów.
Młodzież jak była, tak i jest twórcza, pełna pomysłów, bardzo kreatywna, więc to bardzo cieszy, bo każdy spektakl jest inny, każdy spektakl jest bardzo ciekawy.
Jury wyróżniło pierwszym miejscem aktorów z klasy pierwszej A Liceum Ogólnokształcącego numer jeden za prezentację Męczeństwa Piotra Ocheja. Drugie miejsce przypadło młodzieży z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa za inscenizację fragmentu tanga w reżyserii Weroniki Klein. Szczęśliwe wydarzenia przygotowane przez grupę z klasy pierwszej D L O numer jeden zajęło trzecie miejsce. Zwycięzcy zostali uhonorowani złotą, srebrną i brązową maską, które przygotowała Kasia Spychalska i Judyta Moska z klasy pierwszej A Kępińskiego Ogólniaka. Jury wyróżniło także indywidualnie dwóch aktorów, Aleksandrem Kozicem z L O oraz Huberta Góreckiego z Z S P.
Znam ja te wymalowane rozpustnice. Zaczyna się od spojrzenia, uścisku ręki, od pocałunku, a potem cała Franko na nic. Tak, jestem jego kochanką. Korzystając z pani nieobecności, uprawiamy tutaj orgię, tuż pod pani dachem.
Jak to? Przecież pani, przecież ty, przecież my nigdy.
Milcz, jeśli nie umiesz przyznać, że jesteś mężczyzną.
Ja którym nie jestem!